3 minuty, czas start.
Start, lecimy.
Lecimy. Kinga, kogo zablokowałaś na mediach społecznościowych? Masz jakichś takich influencerów, których zdecydowałaś się zablokować?
Raczej chyba nikogo nie blokowałam. Wiem, że niektóre osoby wyciszyłam, bo po prostu mnie rozpraszały w tworzeniu kontentu też dla siebie.
A jakie to były osoby, które cię rozpraszały? Jaki typ osób cię rozprasza w tworzeniu kontentu?
Content bardzo podobny do mnie, bo nie mogę się czasami skupić, jak wiem, że ktoś już nagrał dany trend i później mam takie, dobra, jak już ktoś to nagra, to już ja nie będę tego nagrywała.
Mhm.
I to jest czasami niefajne podejście, więc czasami wolę kogoś wyciszyć, też się nie porównuję i mi się wydaje, że to działa.
Ej, czyli takie pytanie wprost, kto jest u ciebie wyciszony? Bo my tam sobie po nitce, wiesz, dojdziemy kto podobnie.
O Jezu, no nie powiem ci! Nie powiem ci, ale to są osoby, które bardzo lubię też zresztą.
Mhm.
Nie lubię się
To ciekawe, zaczynamy śledztwo, zaczynamy śledztwo.
Nie lubię się porównywać, po prostu czasami i śledzić.
A masz kogoś, kto zablokował ciebie? I zorientowałaś się, że zostałaś zablokowana przez kogoś?
Nie, nigdy się tak nie zorientowałam. Nie.
To dobrze, że nikt ciebie nie zablokował.
No, ale nie, to nie chodzi o to, że nie wiem, kogoś tam nie lubię i kogoś wyciszam. Po prostu czasami wolę, bo ja tak siedzę na Instagramie i przeglądam, przeglądam, przeglądam. Zamiast robić swój content, to przeglądam, przeglądam i patrzę, i patrzę, kto co robi. No i czasami to nie jest dobre rozwiązanie.
Przekonałaś mnie. Uważam, że to jest bardzo dobre, zdrowe podejście. Ja też sobie powyciszam tych wszystkich, którzy robią wywiady.
Tak, tak.
To jest dobre.
<laughs> Ej, super, super, no.
Tak, to jest dobre, bo coś takiego pojawia się w sercu, że tak człowiek trochę jest lekko zazdrosny, może taki, że o kurde, on już zrobił, więc ja nie będę już robił.
Tak obserwuję i tak podświadomie może trochę kopiuję, nie wiem, ja nie chcę czegoś takiego, więc unikam takich rzeczy.
No i bardzo dobrze, to mi się podoba. Kinga, jak w twoim związku się układa? To nas bardzo interesuje.
Dobrze, dobrze, bardzo, bardzo fajnie, dążymy do różnych rzeczy. Michał ma swoje rzeczy, ja mam swoje rzeczy i gdzieś tam budujemy razem naszą przyszłość.
Powiedziałeś, że dążymy do różnych rzeczy. Do jakich rzeczy dążycie?
A mamy swoje projekty po prostu. I tak fajnie.
Ale takie projekty życiowe?
Tak, mi się wydaje, że tak. Ja dążę do swoich, Michał do swoich i tak razem próbujemy też to łączyć. Jakieś swoje wspólne też mamy projekty, więc
A jak udało wam się tyle czasu przetrwać? To jest zastanawiające, gdzie te związki się rozpadają, to wy dalej razem.
ja. Jest ciężko, jest ciężko. Znaczy było ciężko, bo jesteśmy 7 lat w związku, więc są wzloty i upadki, ale mi się wydaje, tak, mi się wydaje, że chęcią, po prostu trzeba chcieć i nie poddawać się za każdą kłótnią i po prostu, no nie wiem, to ja, what is meant to be, it is meant to be, nie wiem, czy coś takiego.
No tak, to jest imponujące, ale 7 lat udało się. Jak się udało?
Po prostu jeżeli to jest, nie, jeżeli jest to opisane, to po prostu musi być i tyle, i koniec, kropka.
Wiemy, o co chodzi, wiemy, o co chodzi. A waszym projektem życiowym jest ślub, czy to nie jest dla was i nie dążycie do tego?
Nie, raczej chyba właśnie dzięki tym projektom chcemy zarobić na fajny ślub i wesele, więc w przyszłości oczywiście. I tak, skupiamy się na swoich karierach.
żeby po prostu mieć kiedyś fajną przyszłość.
To ostatnie pytanie, bo 3 minuty nam się kończą. Jak byś chciała, żeby twój ślub wyglądał? Jak sobie go wyobrażasz?
Ja sobie wyobrażam tak, że jest to po prostu spokojny ślub, w spokoju, nie ma jakoś tam mega dużo ludzi, ciotek, znajomych, po prostu sami najbliżsi. Znaczy kocham całą swoją rodzinę, <laughs> ale no mówię tutaj o dalszych takich ciociach, chyba to już jest, już chyba wychodzi to z mody, że zaprasza się całą rodzinę taką.
A dlaczego tych cioci nie chcesz i dlaczego nie chcesz tej dalekiej rodziny, z którą nie masz kontaktu?
Mi się wydaje, że ja nie chcę po prostu takiej dużej imprezy, gdzie ja nie będę miała czasu pogadać ze swoim przyszłym mężem, ze swoim już mężem.
Mhm. A w jakich krajobrazach? Polskich czy zagranicznych?
Nie, chyba polskich. Tak gdzieś sielankowo, może w górach, nie wiem.
A jedzenie? Polskie czy takie wyrafinowane?
Jezu, pytasz mnie o takie rzeczy, ja nawet nie wiem, co ja jutro zjem, rozumiesz?
No ale to wiesz, takie to szybkie strzały, ej wiesz, szybkie strzały. Zagraniczne czy polskie jedzenie?
Polskie.
Oczepiny czy bez oczepin?
Oczepiny i to takie 100%.
Czyli to będzie fajne, tradycyjne wesele. A disco polo czy nie disco polo?
Tak, tak. Będzie. Ja myślę, że będzie. Ze mną to na pewno będzie.
Jezu, no to ja chcę tam iść na to twoje wesele w takim razie.
I moja mama też. Ja, słuchaj, muszę jej załatwić.
Fajne, swojskie, klimatyczne wesele.
Jak nie będzie disco polo, to moja mama po prostu chyba nie przyjdzie, bo ona kocha disco polo i ja razem z nią. <laughs>
A kto będzie twoją świadkową? Masz już wybraną?
Nie mam, nie mam, nie mam.
No to masz dużo czasu masz, żeby wybrać.
No słuchaj, ja nawet pierścionka nie mam, więc co ty gadasz?
A naciskasz na zaręczyny?
Nie, nie, tak jak mówiłam, budujemy swoją przyszłość, gdzieś tam dążymy do swoich celów i mamy gdzieś tam swój plan i nawet tego teraz nie oczekuję, bo wiemy, że budujemy, no chyba budujemy, budujemy, później będziemy budować dom, później będziemy budować rodzinę, więc myślę, że słowo budujemy to jest mocne słowo i dzisiejsze na dzisiaj.
No to budujcie, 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 budujcie. O budowie domu porozmawiamy następnym razem, jak będziemy mieli kolejne 3 <laughs> minuty.
Boże, ten wywiad był tak chaotyczny i to nie było 3 minuty, więc jestem teraz spóźniona przez ciebie i nie obejrzę Śnieżki.
Bo wiesz, bo to jest tak, że dużo się działo. Nie, patrz, jeszcze czekają.
A popcorn znika, widzę, że już znika i...
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, cześć.